piętnastego lutego, sobota i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. Kochani, dzisiejsza Ewangelia, myślę, jest nam dość znana, albo przynajmniej kiedyś ją słyszeliśmy. Można na nią patrzeć z różnych kątów, możemy podziwiać, możemy się zachwycać, ale co ona może mieć jeszcze wspólnego z nami? <laughs> Oczywiście mówię o Ewangelii rozmnożenia chlebów. Jezus przychodzi w pewnym momencie do uczniów i mówi tak. Oni trzy dni już są przy mnie, nie odstępują mnie na krok, słuchają. Pewnie są głodni. I wiecie, to jest moment, w którym ja sobie znowu zdaję sprawę, że to jeśli, kurczę, ja będę zasłuchana w Jezusa, jeśli będę na Niego patrzeć, jeśli to On będzie moim centrum, to będzie moment, w którym Jezus sam powie: Marta, potrzeba ci tego i tego. Marta, ja o tym wiem i widzę. I zamiast Marta wsadź swoje imię, bo Jezus tak dziś mówi do ciebie, jeśli spojrzysz na Niego i będziesz zasłuchany jak ten tłum, to Jezus powie ci: ja to widzę, doceniam, chłoń moją naukę, ja cię nakarmię. I Jezus to robi. Mówi do apostołów, em, dajcie im coś jeść. Jak? Jak mamy im coś dać jeść? Jesteśmy na pustkowiu. W ogóle jakim cudem, nie? Mówi tak, ile macie chlebów? No siedem. I kazał usiąść ludowi na ziemię. I wiecie, wziął siedem chlebów, odmówił modlitwę dziękczynną, połamał i dawał swoim uczniom, aby je rozdawali. I rozdali oni je ludowi. I dla mnie to jest taki opis wręcz wow! Ja się tym zachwycam, bo tutaj widać tą różnicę między Jezusem, kimś, kto pochodzi od Boga, kto jest idealny, a człowiekiem. Wiecie, jak to musiało wyglądać? Oni byli w panice pewnie. Jak mamy im coś dać jeść? Wyślij ich, odeślij ich, będzie po kłopocie. Jezus mówi, no nie, dajmy im jeść. Jak mamy im dać jeść? My nic nie mamy. Tyle ludzi, kilka tysięcy ludzi tam było. Nic nie mamy. Jezus mówi, ile macie chlebów? Siedem. Usiądźcie, ludzie. On jakby chce ich ostudzić tym, powiedzieć, usiądźcie. Zejdźcie na ziemię.
Odstawcie to wszystko na dół. A ja się zatroszczę o resztę. I co zrobił Jezus? Wziął siedem chlebów, odmówił modlitwę dziękczynną. Mamy różne formy modlitwy. Mamy błagalną, mamy dziękczynną, mamy e, tą, w której przepraszamy. Czyli możemy dziękować, prosić albo przepraszać. Myślę, że patrząc na nas, wybralibyśmy modlitwę o proszenie. Panie Boże, proszę Cię, żebyś rozmnożył te chleby, żeby starczyło wszystkim ludziom. A co robi Jezus? Jezus dziękuje. Najpierw dziękuję. Ja myślę, że to nie jest przypadek. Znaczy, ja to wiem. Bo my tak często patrzymy na to, czego nie mamy. Tak nie domagamy. Mówimy, no brakuje mi tego w życiu, tego, tego, tego. To jest beznadziejne. A Jezus by wziął i podziękował. I wtedy starczyło dla każdego. I wiecie, liczba siedem też nie jest przypadkiem. Siedem było chlebów i zostało siedem koszów ułomków. Siedem to jest liczba idealna, dopełnienie w Biblii. Siódmego dnia ludzie odpoczywali. Znaczy Bóg odpoczywał, ale ten siódmy dzień jest dla nas stworzony, żebyśmy odpoczywali. Liczba idealna. Więc ważne słowo z tej Ewangelii jest takie. Jeśli będziesz wpatrzony w Jezusa, jeśli usiądziesz na ziemi, czyli trochę tak jakby oddasz kontrolę, dasz sobie pomóc, zaufasz Jezusowi, to wszystko zostanie dopełnione. Wszystko będzie idealne. Kochani, i życzę wam takiej postawy i sobie również. Jest o co walczyć. Życzę wam również dobrego dnia. Trzymajcie się.